No, zgubiliśmy ich. Odpocznij sobie, Gorga, mój wierny, oddany smoku. A ty jesteś najbardziej beznadziejnym szpiegiem, jaki dla mnie pracował. Co prawda jesteś jedynym szpiegiem, jaki dla mnie pracował, ale nie o to chodzi. Powinnaś była rzucić mi butelkę.
Nie mogłam tego zrobić, bo bym nas zdemaskowała. Łapiesz?
Nie wierzę w ani jedno twoje słowo. Przez cały czas byłaś po ich stronie.
No, możliwe? Ty jesteś wredny, a twój smok śmierdzi.
O, jak myślisz, co będzie, jak powiem twoim przyjaciołom, kim naprawdę jesteś? I że chciałaś się pozbyć mi? Co wtedy powiesz na swoją obronę?
A na przykład? Pomocy! Rixel mnie porwał! On mi grozi!
Waria, w porządku?
Tak, ale musimy stąd uciekać!
Gorga, do ataku! Iha!
Ha!
Walczcie, jeśli chcecie, ale to ja mam tęczową wodę. Nareszcie was pokonałem, elfy. Powiedzieć wam, jak mi się to udało? To dlatego, że macie...
Prosto w nos! Niezły strzał!
Asia!
Jestem wam wdzięczna, że mnie szukaliście. Ten koleś jest okropny.
Phuddle, możesz wyjść. Śmiało, już po wszystkim.
Ach, przestraszyłem się. Straszny ze mnie cykor. Nic dziwnego, że Raynor kazał mi zostać.
O, Phuddle.
Weź tęczową wodę. Tylko ostrożnie, bo nie ma korka. Nie odważyłem się odebrać go małpie.
Ojej.
Co? Co on powiedział?
Że wcale nie jesteś cykorem. Jesteś jednym z największych bohaterów, jakich zna. Phuddle, uratowałeś sytuację.
<laughs> Ja? Phuddle? Bohater? No cóż. Powtórzysz jego słowa Raynorowi? Ja jestem bohaterem. <laughs> To dopiero początek. Teraz dopiero się rozkręcę. Pokonam Rixela i w Centopii zapanuje pokój. A potem skonstruuję maszynę do klonowania jagód Golterii.
Co mu się stało?
Nic, po prostu znów jest sobą.
<laughs>
Wiecie, skąd można wziąć korek?
Tak!
Jeszcze chwileczkę, panie. Moje wierne zwierzątko nie ośmieli się wrócić bez prezentu dla szefa. Przynajmniej na jednym z moich podwładnych mogę polegać. Już jest. Co tam chowasz z tyłu, hmm?